Dzisiaj dwudziesty dziewiąty dzień listopada. Konfederacja pączkuje hmm. i powołuje do życia Konfederację Rolniczo-Konsumencką. Prezesem został pan Krzysztof Tołwiński, mówiłem już o nim kilkakrotnie, był działaczem Polskiego Stronnictwa Ludowego, potem politykiem Prawa i Sprawiedliwości, teraz jest politykiem Konfederacji. Jego zastępcą będzie pan Wojciech Mojzesowicz. Wojciech Mojzesowicz znany nam jest z takich ugrupowań jak Zjednoczone Stronnictwo Ludowe, potem Polskie Stronnictwo Ludowe. Następnie był prominentnym działaczem Samoobrony i prawą ręką Andrzeja Leppera. Następnie był politykiem Prawa i Sprawiedliwości, do którego wstępował, wypisywał się wielokrotnie, już sam nie potrafiłem się doliczyć ile razy. Był także sekretarzem stanu w rządzie Jarosława Kaczyńskiego. Od lipca dwa tysiące siódmego był też ministrem rolnictwa i pełnił tę funkcję do listopada roku dwa tysiące siódmego. Następnie był politykiem ugrupowania Polska jest najważniejsza, potem Polski Razem, aż wreszcie jest działaczem Konfederacji. A jak mówię, z Prawa i Sprawiedliwości występował kilkakrotnie i powracał do tego ugrupowania. Zapewne jeszcze taki epizod może się pojawić. Pan Tołwiński, też zresztą wiceminister w rządzie Jarosława Kaczyńskiego, krótko powiada: my jako rolnicy nie chcemy równych dopłat, chcemy równych warunków konkurencji. No, jeżeli <laughs> mają Państwo jeszcze jakiekolwiek wątpliwości co do roli, jaką ma odegrać Konfederacja, no to te słowa chyba a, rozwiały wasze wątpliwości. Mówiąc krótko, a te dopłaty, o które walczyć chce teraz Prawo i Sprawiedliwość, mając nawet własnego komisarza do spraw rolnictwa, to są zbędne według polityków Konfederacji. No, pewnie by były i zbędne, gdyby można było rzeczywiście zrealizować ten też słuszny postulat równych warunków konkurencji. No ale nie załatwić sobie wyższych dopłat jest bardzo łatwo, jeżeli Konfederaci będą wspierać na tej linii Platformy i innych zdrajców ojczyzny, ale jak spowodować, że jak spowodować, żeby odbiorcy na przykład z Niemiec zaczęli kupować polską żywność, bo doskonale Państwo wiedzą, że zmusić sieci handlowe niemieckie do kupowania polskich produktów rolnych nie sposób, a już zachęcić zwykłych Niemców do kupowania polskiej żywności jest niesłychanie trudno. Także pod pięknymi hasłami konfederaci będą troszczyć się o to, żeby polscy rolnicy nadal byli w trzeciej lidze rolników europejskich. Czyli to jest, mówiąc krótko, linia Platformy Obywatelskiej, tylko inna narracja.
A szefostwo Prawa i Sprawiedliwości i premier oczekują, że pan Marian Banaś zrezygnuje z funkcji szefa Najwyższej Izby Kontroli. No jeśli tego nie zrobi, pan premier zapowiada, że posiada jakiś plan B. No, jest taka opinia, że ten plan B może to być próba zmiany konstytucji umożliwiającą odwołanie szefa Najwyższej Izby Kontroli no, przez Sejm. Opozycja poprze i wpadnie we własne sidła, czyli zakwestionuje doskonałość konstytucji z roku dziewięćdziesiątego siódmego. No jeżeli nie poprą, no to Banaś zostanie, no żeby Banasia odwołać, no to trzeba poprzeć zmianę konstytucji pisowską. To stworzy pewien precedens, ja oczywiście na to czekam. Raport Central-, C B A w sprawie majątku pana Banasia jest zastrzeżony, także opinia publiczna nie może go poznać. Mówiąc krótko, też niespecjalnie spodziewam się jakichś tam sensacyjnych rzeczy, no bo wiemy, że nie jeden raport został utajniony, a już chodzą plotki po mieście i to nie jednym, że żadnych sensacji i tak w tych raportach nie było. No i teraz tak pytam, co z tym mitem pielęgnowanym przez Platformę, że prezes Kaczyński wszystkim sam kieruje i wszystko może? No widać, wcale wszystkiego nie może, bo się okazuje, że pan Banaś musi zrobić jakiś krok samodzielnie, czyli podać się do dymisji, albo Platforma musi pomóc panu Banasiowi podać się do, do dymisji i zmienić konstytucję. A, no, tak czy inaczej apeluję, apeluję do opozycji, pomóżcie, pomóżcie Prawu i Sprawiedliwości zmienić konstytucję, <laughs> wymachując egzemplarzem konstytucji, żeby pozbyć się znienawidzonego Banasia. I przy okazji postuluję, po, po raz kolejny powtarzam, jak będą zmiany konstytucji, wpiszmy, tak jak Węgrzy, obowiązek dla wszystkich organów państwa, w tym samorządu, ochrony chrześcijańskiej cywilizacji. Będzie to bat na środowiska L G B T. Jednocześnie sprawdzam dla P S L-u, Konfederatów i pseudokonserwatystów z P O, czy poprą taki zapis. No potrzeba do tego dwie trzecie głosów, czyli trzystu siedmiu posłów. Na Śląskim Uniwersytecie Medycznym został wygłoszony wykład pod tytułem Homoseksualizm a zdrowie. Wygłosił go pracownik uczelni. Larum podnieśli tak zwani cykliści, a rektor wykładowcę wywalił z roboty. Minister Gowin obiecał interweniować i wesprzeć ministra zdrowia, któremu uniwersytet podlega. No, czyli badania naukowe teraz y, będą cenzurowane przez tak zwanych cyklistów, rozumiem, i oni będą decydować, kto ma prawo badania naukowe prowadzić. No ładnie. Nic dziwnego, że opozycja ględzi o faszystowskim reżimie w Polsce. Przypominam, że uczelnia jest państwowa, żyje z naszych podatków, a minister decyduje, ile kaski sypnąć. No czy wreszcie ktoś was nauczy, na czym polega sprawowanie władzy? Tu zwracam się do pana ministra Gowina zwłaszcza. Na pewno nie na przecinaniu wstęgi i zasiadaniu za biurkiem. A tak w ogóle przypomnę, że kiedyś słuchałem audycji w Radiu Tok F M, takiej nocnej, że tam mieli wrażenie, że nikt nie słucha. I tam lekarz w sprawie onkologii się wypowiadał, a lekarz mówił, że stosunki analne sprzyjają rakowi prostaty. No myślę więc, że zmieniając konstytucję i odpowiednio interweniując na uniwersytetach, czas wesprzeć onkologię. O tym mówił premier w expose. No do roboty, panie ministrze zdrowia i szkolnictwa wyższego. A, no i widzimy przy okazji, że nieistniejąca ideologia L G B T ma swoich gorliwych wyznawców, obrońców, nawet realizatorów tej ideologii i wypieprzają ludzi z roboty za co? Za pracę, za działalność naukową. Ciekaw jestem, czy jakieś przykrości spotkają tego onkologa, który wystąpił w Tok F M i mówił, że stosunki analne sprzyjają rakowi prostaty, no bo nawet takich rzeczy niedługo nie będzie wolno mówić. W związku z pytaniem, jakie padło wczoraj o zaostrzenie prawa w Stanach Zjednoczonych dotyczącego znęcania się nad zwierzętami, otóż prezydent Trump podpisał ustawę uznającą okrucieństwo wobec zwierząt za przestępstwo federalne właśnie. Dotąd, jak mówiłem, każdy stan regulował tę kwestię samodzielnie. Donald Trump spowodował, że takie przestępstwa będą ścigane przez F B I. Kongres, Senat przyjęły tę ustawę w tym miesiącu, czyli widać, tam proces legislacyjny idzie bardzo szybko. Za znęcanie się nad zwierzętami grozi kara do siedmiu lat więzienia i to jest przestępstwo, jak mówię, federalne. Ustawę pilotowali zgodnie republikanie i demokraci. Prawo zabrania też rozpowszechniania nagrań przedstawiających maltretowanie zwierząt. No, w wielu filmikach na YouTubie sam oglądałem, powiem szczerze, wstrząsające materiały, bo wchodząc na takie strony akwarystyczne, to kilka tam powiedzmy miejsc dalej były filmiki zamieszczane przez hodowców na przykład żółwi wodnych, którym wrzucano żywą myszkę. Ten żółw to takie wiadomo, dosyć tępe zwierzę, to tam tą myszkę ciach na pół, ona jeszcze tam żyje, ucieka. Jest to po prostu wstrząsające skurwysyństwo. Myślę, że kto hoduje, kto hoduje zwierzęta, to przynajmniej powinien oszczędzić takiego widoku. Zapewniam, że żółw może spożywać wołowinę na przykład, a nie musi dostawać, nie musi dostawać żywych myszek, jeszcze jakiś sukinsyn to fotografuje, filmuje, wrzuca do sieci. Jest to po prostu bestialstwo i myślę sobie, że takim łajdusom, którzy takie urządzają sobie igrzyska, trzeba dobrać się do dupy, bo to wcale nie służy karmieniu zwierząt. No rozumiem, rozumiem, że jednak drapieżniki muszą otrzymywać mięso, ale nie w postaci żywych myszek. I sam hodowałem żółwie wodne, wiem, że są bardzo zadowolone, jak otrzymują, jak otrzymują na przykład mięso wołowe już martwe. Myślę sobie, że warto też, żeby w sieci takie obrazki się nie pojawiały. I temat, i temat na dzisiaj ostatni, międzynarodowy. Otóż NATO rzeczywiście się sypie. Erdogan do Macrona powiedział: sprawdź, czy sam nie doznałeś śmierci mózgu. No, zaczyna się teraz szczyt NATO. Już nastąpiły zgrzyty po słowach Macrona o tej śmierci mózgu NATO. Erdogan zapowiada, że powie to Macronowi w czasie szczytu tak wprost. <laughs> Może być bardzo ciekawie. Turecki przywódca jest zły na Macrona za to, że odmawia wsparcia Turcji w jej poczynaniach w Syrii. No, przypomnę, że historycznie Syria była pod protektoratem Francji. No, ciekawy spór byłych, dwóch byłych członków NATO. Przypomnę, że Francja ma drugą armię w Europie po Rosji, broń atomową, ale wystąpiła z paktu już pięćdziesiąt lat temu i niby wróciła, ale tylko na papierze. Turcja jest natomiast drugą armią natowską, ale kupuje broń w Rosji. Czyli obaj prorosyjscy eks-natowcy rywalizują o co? O rękę Putina. No, stawiam ja jednak na sojusz ze Stanami Zjednoczonymi Polski, bo NATO naprawdę jest już lipą i gdybyśmy liczyli na takich sojuszników jak Macron i Erdogan, którzy będą się teraz policzkować, powiedzmy sobie na tym szczycie, zamieniając go w farsę, no to wyszlibyśmy na tym jak Zabłocki na mydle, albo jak Polska na sojuszu z Francją w roku tysiąc dziewięćset trzydziestym dziewiątym. I teraz nieco faktów z historii. W tysiąc pięćset osiemdziesiątym siódmym roku wojska pretendującego do tronu polskiego arcyksięcia Maksymiliana trzeciego Habsburga zakończyły nieudane oblężenie Krakowa. W tysiąc osiemset trzydziestym w nocy młodzi słuchacze szkoły podchorążych piechoty w Warszawie pod wodzą porucznika Wysockiego wraz z cywilnymi spiskowcami rozpoczęli powstanie listopadowe.
W tysiąc dziewięćset dziesiątym lewicowi studenci Uniwersytetu Jagiellońskiego nie dopuścili do wykładu księdza Kazimierza Zimmermana, w odpowiedzi na co relegowano trzech z nich, szesnastu ukarano naganą, trzydziestu sześciu upomnieniem, co doprowadziło do wybuchu strajku studentów, po którym uczelnia została czasowo zamknięta. Studenci protestowali, bo uznali wykład księdza Zimmermana za klerykalną agitację. W tysiąc, no teraz z Polańskim podobnie. <laughs> W tysiąc dziewięćset osiemnastym Józef Piłsudski objął urząd głowy państwa jako tymczasowy naczelnik. Urząd ten piastował do dwudziestego lutego dziewiętnastego roku, kiedy do Sejm Ustawodawczy zatwierdził go jako naczelnika państwa. W osiemdziesiątym dziewiątym rozwiązano Zjednoczone Stronnictwo Ludowe, powstał P S L. W tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym zlikwidowano restrykcje w sprzedaży napojów alkoholowych. Wódkę znów można było kupować przed godziną trzynastą, co oczywiście było ciosem dla Melin. Świat. W tysiąc siedemset osiemdziesiątym pierwszym roku załoga płynącego na Jamajkę brytyjskiego statku niewolniczego Zong wyrzuciła za burtę stu trzydziestu trzech murzynów w celu uzyskania odszkodowania za niewolników zaginionych na morzu. W tysiąc osiemset szóstym u wybrzeży wyspy Lifuka w archipelagu Tonga tubylcy napadli na stojący na kotwicy brytyjski okręt korsarski, zabijając kapitana i trzydziestu pięciu członków załogi. Po ograbieniu statku z co cenniejszych dla Polinezyjczyków rzeczy został on zatopiony wraz z ładunkiem złota i srebra, który nie przedstawiał dla nich żadnej <laughs> wartości. W tysiąc osiemset dziewięćdziesiątym roku po raz pierwszy zebrał się japoński parlament. W tysiąc dziewięćset dwudziestym Armia Czerwona wkroczyła do Armenii, no, wyzwoliła oczywiście Armenię. W tysiąc dziewięćset trzydziestym dziewiątym Rada Najwyższa Związku Radzieckiego wydała dekret o przymusowym nadaniu obywatelstwa radzieckiego byłym obywatelom polskim. No, Związek Radziecki to był taki interesujący kraj, w którym do zostania jego obywatelem trzeba było ludzi zmuszać siłą i nie bardzo można było się z tego interesu <laughs> wypisać. W tysiąc dziewięćset czterdziestym piątym delegacja osiemdziesięciu byłych więźniów niemieckich obozów koncentracyjnych podziękowała papieżowi Piusowi dwunastemu za wysiłki na rzecz ratowania Żydów w czasie drugiej wojny światowej. W czterdziestym siódmym na wniosek O N Z Palestyna została podzielona na część żydowską i arabską, które przekształciły się następnie w Izrael i arabską Palestynę. W sześćdziesiątym drugim podpisano francusko-brytyjską umowę o wspólnej budowie pasażerskiego samolotu naddźwiękowego Concorde.
W tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym Rada Bezpieczeństwa O N Z wydała zgodę na użycie wszelkich środków w celu wyzwolenia Kuwejtu spod okupacji irackiej. Tak jak mówiłem, to nie żadni Amerykanie zaatakowali Irak, tylko to O N Z zadecydował. Także te ruskie trolle zawsze opowiadają, że to Amerykanie ileś wojen wywołali. Większość to były <laughs> po prostu postanowienia Rady Bezpieczeństwa O N Z. W dwa tysiące dziewiątym referendum w Szwajcarii obywatele opowiedzieli się za wprowadzeniem zakazu budowy minaretów. I zmarli w dwa tysiące pierwszym George Harrison, muzyk zespołu The Beatles, wprowadził do zespołu instrumenty z Indii, elementy filozofii hinduistycznej. Jego prochy po śmierci zostały wsypane do Gangesu. W dwa tysiące szóstym zmarł Leon Niemczyk, aktor, uczestnik Powstania Warszawskiego. Pod koniec wojny był żołnierzem generała Pattona, no, znany z roli Mikuna w Wielkim Szu. W dwa tysiące dziesiątym zmarła Irena Anders, polska aktorka, działaczka polonijna, żona generała Andersa, druga żona. Niestety pomarła, poparła w roku dwa tysiące dziesiątym w, w przyspieszonych wyborach prezydenckich Komorowskiego. Zupełnie nie wiem z jakiego <laughs> powodu. Dlaczego Banaś nie podał się do dymisji? Nie do mnie pytanie. Nikt tego nie wie, są różne spekulacje. Ja powiem szczerze, moi drodzy, że tak czy inaczej trzeba wykorzystać tę sytuację do rozpoczęcia zmian konstytucji. To mówiłem w moim komentarzu. Dominik Tarczyński zapowiedział złożenie zawiadomienia do prokuratora w sprawie Czarzastego, tego, co powiedział o Czerwonej Armii. Co pan na to? Ja powiem tak, propagowanie ideologii komunistycznej jest zabronione przez konstytucję. Jest to wbrew prawu, jednak szczerze wątpię, żeby jakiekolwiek konsekwencje dosięgły pana Czarzastego. A przed chwilą oglądałem też program Forum i tam występował niejaki Rozenek, komunista od Urbana, tam mówił, że to wszystko okej, że jest dumny, że współpracował z, z Urbanem, nie wstydzi się komunistycznej przeszłości. No oczywiście świnia gnoju i chleba się nie wstydzi, nie brzydzi i myślę sobie, że z tymi ludźmi nie znajdziemy wspólnego języka. Dlaczego jest drożej w sklepach? To pytanie o... <laughs> Proszę Państwa, no dlaczego? Nie pytajcie mnie, ja nie jestem właścicielem żadnego sklepu i nie mam zielonego pojęcia, nie wiem, o jakie artykuły chodzi. Ja codziennie jestem w sklepach i stwierdzam, że nie ma tego, czegoś takiego jak ceny urzędowe. Ceny są różne w różnych sklepach, nawet ceny alkoholu są różne w różnych sklepach i a ja stwierdziłem na przykład, że bardzo podrożał biały ser na przykład, jak, ale też nie wszędzie. Na przykład w, w Biedronce kostkę sera białego się kupuje za dwa pięćdziesiąt, ale ta podobną kostkę sera w innych sklepach można kupić za ponad cztery złote. Także to zależy od tego, jakie umowy, jaka sieć handlowa podpisała z producentami i od kogo po prostu kupuje. Także wiedzą Państwo, że a, zresztą dlaczego o tym w ogóle rozmawiamy? Skoro są różne sklepy, różne sieci, różne prywatne, to powinien być wolny rynek i te ceny powinny być trzymane w ryzach przez wolny rynek. Rynek przecież cen produktów nie ustala rząd, tak jak za komuny, i myślę sobie, że gra rynkowa powinna to, o tym decydować. Oczywiście są podatki, które nakłada państwo, ale jednak tak czy inaczej wysokość marży, rodzaj podpisanych umów z producentami powinny decydować, ale ja nie widzę jakiejś galopującej drożyzny. No te dziesięcioprocentowa podwyżka akcyzy na alkohol to też powiedzmy sobie szaloną podwyżką nie będzie. I ja myślę sobie tak, kupujcie tam, gdzie jest taniej i już, wywierajcie presję na sprzedawców i producentów. Na tym polega wolny rynek. Jeszcze można było się targować. Ho, ho, ho. Firmy są zamykane, pełno lokali do wynajęcia, sklepy zaklejone gazetami. To jest to dobra zmiana i stawianie na polskie firmy. Proszę Państwa, w Lublinie wolne lokale stoją od wielu lat, rządzi tu Platforma, wiele lokali jest miejskich i nadal ceny są zaporowe. Wiele lokali jest w prywatnych kamienicach, nie wiem dlaczego nie wynajmują taniej. Jak ktoś ma kamienicę, dlaczego decyduje się na trzymanie sztywnego kursu za lokal? Także też nie rząd o tym decyduje. I proszę Państwa, proszę też skończyć z tą taką gadaniną, że o wszystkim decyduje rząd. Władze samorządowe decydują, czynsz jest największym obciążeniem, jak się wynajmuje lokal. Tak naprawdę czynsz jest tym obciążeniem, które decyduje o tym, czy lokal utrzyma się, czy nie. I są prywatni właściciele kamienic, często jebnięci, robiący różne psikusy firmom, które od nich wynajmują. Druga rzecz, wiele lokali jest nadal w gestii miasta i miasto też nie, poniżej pewnego pułapu nie wynajmie. Wiele lokali należy do spółdzielni mieszkaniowych i też poniżej pewnego pułapu nie wynajmą, trzymają puste. Ja w Lublinie zauważyłem, że zwłaszcza tam, gdzie lokale są w śródmieściu, czyli w kamienicach, w większości to są prywatne kamienice, to tam jednak najczęściej te lokale stoją puste z powodu gigantycznych czynszów, jakie są nakładane na, jakich żądają prywatni właściciele. Prywatni właściciele, tak. A i tutaj, jak mówię, ja w moich programach, gdy startowałem w wyborach samorządowych od roku dwa tysiące szóstego, w każdej kampanii od dwa tysiące szóstego, niezależnie kto rządził, mówiłem jasno, że zwłaszcza lokale należące do miasta, te, które notorycznie stoją puste, powinny być wynajmowane jak najtaniej, byle cokolwiek tam się działo, bo już mówię, że e, trzymanie lokalu pustego przez miasto to jest e, Słabe wizerunkowo dla samego miasta, jak w centrum są wolne lokale. Ale moi drodzy, wiele lokali pustych też zauważyłem w takich hipermarketach. I to nie w tych hipermarketach, gdzie raczej się sprzedaje a, lepsze ciuchy, jakieś wyroby takie powiedzmy sobie A G D czy biżuterię, ale tam, gdzie powiedzmy część jest taką częścią, gdzie się wynajmuje te stanowiska prywatnym przedsiębiorcom, a część to jest raczej ta taka samoobsługowa. Tam zauważyłem, jest też bardzo wiele wolnych miejsc, ale dlatego, że właściciele tych budynków, czyli sieci handlowe, żądają bardzo wysokich czynszów. I to tak to wygląda. Z moich obserwacji to tak wynika. Oczywiście cały czas potwierdzam, że nie zmieniłem swojego zdania w sprawie likwidacji zusu. Zwróćcie uwagę, że ten rząd już coś tam gmera przy tym zusie, już tam komuś poodpuszczał. Obniżenia podatków, zawsze o tym mówiłem, coś ten rząd tam gmera. Oczywiście można więcej, ale z drugiej zaś strony cały czas oczekujemy tam, prawda, dróg, mostów i tam bezpłatnej służby zdrowia <laughs> i innych tego typu fajnych rzeczy. Także nie dajmy się zwariować, dajmy sobie pytanie, jak nie będzie tego rządu, a przyjdzie następny, a to obniży wam podatki? No już zapowiadają, że tam podbierają te emerytury, tam podniosą wiek emerytalny. Ale ja mówię, póki co lepiej nie ryzykować. Mamy jeszcze jakieś pytania? Nie, no już późno się zrobiło. W poniedziałek program Jedziemy siódma dziesięć w telewizji Info. Będę, nasz program o dwudziestej pierwszej. Dziękuję Państwu za wsparcie. Kto może, to niech wspiera nadal. I proszę o subskrypcję kanału Marian Kowalski na YouTube. A więc, moi drodzy, do poniedziałku. Wypoczywajcie, trzymajcie się zdrowo. Czołem Wielkiej Polsce.